W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Zabrza. Za mną jest wieża ciśnień. Pozostałości wieży ciśnień. Obok jakieś stare zabudowania, które teraz są przerobione na outlet meblowy. Podejdę bliżej. Tutaj taki teren zarośnięty. Nie wiem, czy gdzieś tam znajdę jakieś wejście, żeby podejść bliżej do tej wieży ciśnień. Od tej strony chyba się nie da. Tutaj zarośnięte wszystko. Bardzo wysoka trawa. A może się da. No jestem już stosunkowo blisko. Bardzo ładnie się prezentuje. Muszę jakoś przejść przez te chaszcze. O, tu już wychodzę. O, jakaś róża mi się trafiła z kolcami. Dojście do takich miejsc to jest zawsze takie stąpanie nie wiadomo po czym. Czy gdzieś nie będzie jakiejś dziury. Tutaj właśnie też jakieś dziury są, ale jestem już pod samą wieżą. No rewelacyjnie stąd ją widać. To obejdę sobie ją tutaj w koło. Zobaczcie na tą, na tą cegłę. Niesamowite. Tyle lat potrafiła wytrzymać.
No tak jak mówiłem, że tutaj mamy jakiś kanał. Musiało być, powiem, powiem jakoś może tu jakieś rury tym kanałem szły. Przejdę. O, nie, tam się nie da. Okna zamurowane, żeby nie wchodzić do wnętrza. No jak zawsze na takich budynkach napis ostrzegający, że grozi zawaleniem. Chociaż według mnie to jeszcze postoi wiele lat. Tu jest gdzieś wejście do niej, ale nie wiem, czy mi się to uda dotrzeć. Ojej, straszne krzaczyska. Tak to wygląda. Zobaczcie. Także udało mi się sfilmować kolejną wieżę ciśnień.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.